Sukcesem organizacyjnym, ale przede wszystkim sportowym zakończyły się dla Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Lesznie Akademickie Mistrzostwa Polski w futsalu mężczyzn. Podopieczni Sebastiana Nowaka zajęli bardzo dobre czwarte miejsce. Niestety w meczu o brąz uznać musieli wyższość Krakowskiej Akademii, która po dogrywce pokonała P W S Z Leszno siedem do pięciu. Leszczynianie jak burza przebrnęli przez eliminację. Na inaugurację cztery do dwóch pokonali A W F Katowice, później sześć do czterech uporali się z S G S P Warszawa, by na koniec pokonać A G H Kraków trzy do dwóch. W kolejnych pojedynkach P W S Z Leszno wygrał z ekipą z Olsztyna i sześć do jednego przegrał z Uniwersytetem Rzeszowskim. Tak jak już jednak wspomnieliśmy, czwarte miejsce jest ogromnym sukcesem, tym bardziej, że w roku ubiegłym Leszczynianie zajęli miejsce dziewiąte.
Uzyskaliśmy najlepsze miejsce w historii w dyscyplinie, która cieszy się największym powodzeniem wśród studentów. W tej ogromnej rzeszy chętnych do medali znalazła się nasza drużyna naszej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Jana Amosa Komeńskiego w Lesznie, która wywalczyła czwarte miejsce, a nawet były szanse na wyższe, no ale jak to w sporcie, czasami trochę szczęścia brakuje.
Co należy podkreślić, organizację mistrzostw wsparli studenci trzeciego roku wychowania fizycznego o specjalności zarządzanie sportem lokalnym.
Studenci tej specjalności mogli uczestniczyć czynnie w organizowaniu bardzo dużego przedsięwzięcia, jakim jest, jakim są mistrzostwa szkół wyższych. Mogli się uczyć od najlepszych, bo chyba jak do tej pory naszej uczelni udawało się takie mistrzostwa zorganizować, zabrzmi może nieskromnie, perfekcyjnie.
Bardzo dobrą organizację mistrzostw podkreślali ich uczestnicy.
Jest to impreza zorganizowana na bardzo wysokim poziomie. Wszyscy uczestnicy są zadowoleni, wszyscy mają właściwe warunki pobytu, a strona sportowa także jest fantastyczna. Towarzyszą temu bardzo wielkie emocje. Impreza jest naprawdę na światowym poziomie.
Akademickim mistrzem Polski została Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Tarnowie. Drugie miejsce należało do Uniwersytetu Rzeszowskiego, a trzecie do wspomnianej wcześniej Krakowskiej Akademii. Dodajmy, że podczas mistrzostw okazję do zaprezentowania się mieli uczestnicy Futbol Akademii. Młodzi piłkarze towarzyszyli uczestnikom zmagań podczas prezentacji.
Finałowego spotkania. Dzieci z Futbol Akademii Leszno reprezentują finalistów Akademickich Mistrzostw Polski.